Czas wykorzystać jedną z nowych miejscówek, dlatego dzisiaj zagramy lootem tylko i wyłącznie z jachtu. I w sumie nie mam nic więcej do powiedzenia, dlatego bez żadnego przedłużania lecimy. A w tym czasie, jak nam się ładuje, mogę wam tylko powiedzieć o tym, żebyście zasubskrybowali kanał. I oczywiście jak co odcineczek mam prezencik ze sklepu dla moich wspierających, dlatego jeżeli chcesz wygrać skinka ze sklepu, to subskrybuj koniecznie kanał, wpisz w sklepie kod Jaworski przez 3 i w komentarzu napisz nick, z którym mnie wspierasz. I tu na ekranie macie dwóch wygranych na karnet bojowy z poprzedniego odcinka. Zaczyna się ciekawie, lot busa jest naprawdę świetny w stosunku do tego, gdzie jest jacht. Halo, dzień dobry. A co pan taki pultający się tutaj? Elo, pomagier. Ogólnie jestem tak słaby w tą gierkę, że coś czuję, że ci pomagierzy będą mnie zabijać. Co tu kamera robi? Wow, co tu oponent robi? A nie kamera. Ja pierdzielę, no i rip jestem. Ale wybuchnij, wybuchnij, wybuchnij. Miejsce 69, by the way. Świetny start, świetny. Cudowny. Dobra, zabity. Elo. Mam nadzieję, że nikogo więcej tu nie ma. Strefę mam bardzo daleko i słuchajcie, ustalmy, że dzisiaj nawet leczenie, jedyne co możemy zbierać z przeciwników to matsy. A nawet leczenie mogę mieć tylko i wyłącznie stąd. Także jak już wyjdę z jachtu, to mogę tylko i wyłącznie zbierać materiały i nic więcej, słuchajcie, nic więcej. Ja tu słyszę jakąś super rare skrzynkę, czy mi się wydaje? Ta, jest super rare skrzynka. Elo! RPG to jest RPG naprowadzający? A nie, to jest zwykły. Jest kotek. Nie wiem, co dostaje za zabicie go, ale on ma wciul HP, nie? Miau! Wow, a mnie obił ham. Ej, on miał karabin piu piu miał śniaka. Co to jest? Ej, to jest kałach, nie? Złoty. Zostawię sobie go. A i słuchajcie, jeszcze taka jedna rzecz w tej budce, nie wiem, czy wiecie, pewnie już wiecie, bo... Ale tu można się przebrać. Ja nie wiedziałem. W sensie ja to robię pierwszy raz. Także w tym momencie te itemy, które widzicie teraz na ekranie, zostają. Zostają i już nie możemy ich zmieniać. I nie możemy nic innego dobierać. Także no powiem wam, że może być ciężko, chociaż podstawowy zestawik taki mamy. Kurde, ja nie wiem, czy ja bym się szybko po tego skara nie wrócił. Wiecie co, ja się wrócę po tego skara. Ja czuję się pewniej ze skarem, mamy łódkę. Także raczej zdążymy. Ale jestem dzbanem. Czemu ja tego skara wyrzuciłem w ogóle? Dobra, wiecie co, weźmy to za RPGa. Daj bandaż. I ty też daj bandaż. Czemu ja tego skara wywaliłem? Ja nie wiem, po prostu działałem pod wpływem emocji i w sumie tak się zastanawiam, że teraz to była useless decyzja i nie mogę tego skara znaleźć! Dobra, wróciłem tu tylko po to, żeby stracić RPGa. Super jesteś, Jawor. Wsiadaj do łódki i uciekaj stąd. Ej, ale w sumie jabłka chyba mogę konsumować, no bo to jest ogólnie rzecz taka, co leży na ziemi, nie? Ja nie biorę tego do ekwipunku. Dostał pesteczkę. Gorzej jak ma snajpereczkę, to wtedy mamy lipeczkę, ma snajpereczkę gość. Trzeba go podjechać. Trzeba być zawsze gotowym, bo on jest wolny. <laughs> Będziemy się tak na przemian wymieniać edycjami.
O, co on miał za broń? Co to była za broń? To jest jakiś szybkostrzelny pistolet maszynowy, co? No nie, no i kota spotkałem, który mnie jeszcze zaciupa. Pal gumę. Ja pierdzielę, ci ochroniarze są bardziej denerwujący niż inni gracze. A oni potrafią z kilofu korzystać. O kurde. To ja się nie spodziewałem tego totalnie. Jestem ciekaw, czy oni potrafią jeszcze się podnosić. Dobra, dawaj tą snajpę, gościu. Ej, ja się tu schowam w kartonie i się wyleczę. <laughs> Ale to jest fajne, że możesz się leczyć w tych kartonach. Elo? Dobra, co się stało z ziomkiem? Gdzie on jest? Gdzie jest ten ziomek? On zginął? Ale w ogóle te roboty nie są wcale aż takie głupie, powiem wam szczerze. One potrafią nawet otwierać drzwi. Jestem pełen podziwu. Ty, to jakaś armatka jest! Okej, coś dostaję za nią? Nie, nic. Tylko ją po prostu zniszczyłem, okej. Ej, o co z tym chodzi? O co chodzi z tą kartą magnetyczną jachtu? Dobra, otworzyłem jakiś skarbiec. I co teraz? Tam jest złoto! Search. Dobra. Mamy to. Mamy to. Ej, a tu dobry loot jest. Apteka jest. Przyda nam się, wyleczmy się do końca. Ej, nie wiedziałem, że jest skarbiec, totalny koza. Naprawdę. W sensie, serio? Ja tu robię odkrycie roku. A tu coś takiego. Wy to pewnie odkryliście już 2 dni temu. Ale tu coś takie... Chłop, co do toalety wszedł w ogóle? Co on robi? Czemu do kibla wszedł? Co to jest? Epic! Jesteście mistrzami! O, tu jest jakiś ziomek. Nawet dwóch ziomków chyba. Dawaj, biegnie po jego loot. Czemu nie biegniesz po jego loot? Elo? <laughs> Prościutko. Łatwiutko. Ten, co nas granatami zarzuca. Gościu. Z czym do ludzi? Chłopiec dalej tu u góry, czy nie? Jest tu! Ale łatwo przejąłem jego bazę. Dobra. Okej. Miałeś kartę, czy nie miałeś? Gdzie jest karta miała? Ja chcę. Wow. Oni się podnoszą? Nie, on się sam po czasie podniósł po prostu. Dobra, ale... To był gracz, czy to był robot? To był chyba gracz, co? Ta, to był gracz. Chowamy się w kartonie. Mam loła. Mam strasznego loła. On to już otworzył. Kurde, i mnie zabił z pleców, no! Pobijmy się na kilofy. Okej, chłop uciekł. Dobra. O, tu jest jakaś skrzynka. Aha, to nie będzie o, super. Ej, tu łódki wiszą. Cały czas poznaję coś nowego na tym serwerku wspaniałym. Elo? Wow! Ginę. 100% ginę. Cześć!
Widzę, że dobrze się bawisz tam. Elo. Dobra, zabity. Czy ja w końcu wyjdę z tej miejscówki? Chyba w końcu uda mi się wyjść z tej miejscówki. To w takim razie poszukajmy znowu karty miała. Elo? Chłopco! Bejtujące granaty postawił. To był prawdziwy? Nie, to był fake. Kurde bele. No za dobrego lutu to ja aktualnie nie mam. Dobra, okej. Nie było to takie proste. Dobra, gdzie jest ten miał cały śmierdzący? No pierdziele. Uwielbiam tą miejscówkę, podoba mi się. Mega się jaram. Ta, bunkier dalej zamknięty. Czy ja zdążę znaleźć miała, zlutować to ustrojstwo? Ja go totalnie nie widzę. Ej, a może on jest w swoim pokoju do tego... Do ciumciania. Cześć miał. Jesteś tu? Nie macie? Okej. No idzie strefa. Dobra, daj mi jeszcze bandaże. Jest tu coś lepszego? Małe potki? Nie mamy małych potek nawet. Ej, dobra, czyli strefa jest tak blisko? Kurde. To w sumie... Dobra, nie mam pojęcia, wychodzę stąd. Nie zdążę pewnie. Lipa jest straszna, bo mam bardzo mało leczenia. Dobra, dawaj, Jawor. Lecisz stąd. Elo! Okej. Łatwo. Wyszliśmy z miejscówki. Z lutem takim 3 na 10 bym powiedział. Mogło być gorzej, nie? Mogliśmy zginąć. Niestety nikt nie otworzył skarbca. Ale jest okej, jest okej. Damy radę jakoś. Matsów nawet nie mamy. Dobra, tam ktoś w ogóle biegnie. Tak total random biegnie chłop. Tam też biegnie total random chłop. Ja nie wiem, co oni odwalają. Idę tam do nich. O, materiały, materiały, materiały! Co chłop robi w ogóle? Okej. Dobra, ale tu słuchajcie, jeszcze bieg jeden, także on... O, właśnie gdzieś tu strzela. On jest gdzieś tutaj. Też jakiś nieogar. Nieogar, który mnie zabije zaraz. Dobra. Nie mogę od niego wziąć leczenia, to jest najgorsze w tym momencie. Tyle potek. Dobra, saptekujmy się. Ej, ale mogę chyba ciężarówkę... Pewnie, mogę ciężarówkę przezniszczyć Slarpa, nie? Ona mi... To se zniszczyłem ciężarówkę, kuźwa. To se zniszczyłem ciężarówkę, no! Dobra, ten lód na początek to jest dobry znak. Wow! Miał mi tu wbił! Ja pierdzielę, jak mnie to... To jest... Miał ściek mi zabił, rozumiecie? NPC mnie zabił. Gorzej być nie może. Gorzej być naprawdę nie może. NPC cię zabija. To już jest ten moment, kiedy wiesz, że musisz skończyć i no gramy jeszcze jedną grę. Dobra, okej. No i mnie dobił znowu pomagier ducha! No nie wytrzymam na tej miejscówce, nie wytrzymam! Siema, banan. Dobra, elo, już go nie ma. O, jest miał. Super jesteś miał. Tylko mnie nie zabij miał, proszę. Super. Dawaj kartę. Okej. Kozacko. Ja wolę skara. Bierzemy to i idziemy. Elo.
Dobra, tym razem, słuchajcie, musi się tu udać. Musimy mieć dobry loot i to musi się udać. Guzik daje, lecimy kiblem. Lecimy kiblem! Ale beka, to się normalnie tak rurą leci. Ale to jest kozackie. Okej, elo. Dobrze, uciekamy stąd. Czyli ogólnie loot nie jest aż taki zły, mamy dużo leczenia, mamy launchpada, jest okej. Maców też nie jest aż tak źle jak na jacht. Wow. Okej, dobra. Zbierzmy tylko matsiki i tak dalej i idźmy stąd może? Może stąd pójdźmy? Jest super ekstra, mamy dużo materiałów, 15 osób zostało, także jest jakaś szansa, w końcu jakaś porządna gierka siada. Dobrze? I tam był kolejny ziomek w ogóle. Pobiegł gdzieś tutaj. Pewnie będzie na dach się wspinał. No to było zbyt obvious. Nie ma tak dobrze z Jaworem. Jawor nie jest aż tak słaby. Dobra, zabudowuje siebie sam, jednak Jawor jest słaby. Wow! Może jednak stąd uciekamy? Nie! Chłop, co za mną wszedł w ogóle? Jestem totalnym dzbanem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Subskrybujcie kanał, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Przypominam wam o giveawayu na skinka. Wpadajcie na sklep jaworwear.pl. My widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Do zobaczenia, pa pa, cześć!